No, nie wiem, czy to komplement.
No i co, to będziemy musieli dopracować obiad dla dwóch osób.
No tak, dobrze.
Musimy wziąć całą stricte gulasz.
Tylko w nocy mi nie mów, że ja mam cię przytulić.
Nie.
Możesz się iść do niej przytulić.
Dobrze, mamy
Dobra, nie ciebie
Skoro tam podobno jest mięso.
małe łóżko mamy.
masz B, Marcina.
Za małe.
Ja śpię w salonie.
Marcina, Katarzyna, Mariusza, Katarzyna.
Przestań, daj spokój, dwie chrapiące dziewczyny to za dużo.
O Boże.
Jak dla mnie.
Normalnie ułożę swoją czapkę Mikołaja i lecę na wojnę.
Przewinąć na
Marcin!
Ja myślę, że malowanie, nie siadanie.
Normalnie u nas pod koniec mojej służby przyszedł...
Marcin, szybko ręcznik, bo mi spadło.
Normalnie u nas do dywizjonu pod koniec mojej służby przyszedł kapral z Lublińca, wiesz tam, zawadiacko ułożony beret, tam mi też ułożył, także
Pojedziemy na
Cicho!
do tej pory mam beret ułożony jak kurwa, chłopcy z
Co?
Nie, ja
Lublińca.
Marcin, szybko, bo mi spadło, ręcznik.
Beret jest ze mną w Belfaście.
Co?
Mamy?
Tak? A ja mam bluzkę, mam koszulkę
Ten kawałek mięsa, którego nie było, spadł.
Marcin!
I nie miałem chusty rezerwisty,
Co nagrywasz?
Co?
ale miałem makatkę.
Musisz głośniej krzyczeć.
Mam makatkę, makatka też jest ze mną w Belfaście.
Marcin, kurwa, no proszę cię, żebyś przyniósł mi ręcznik.
No to mów do mnie, przecież nie mówiłaś ani razu, nie
Mówię cały czas, od 10 minut.
Mów!
no.
Mamy, że jest
Ty nie masz twojego.
Mów do niego!
No spadło mi tutaj.
No jak ty jesz, kurwa? Jesz czy roztrząsasz?
Idź po ręcznik, a nie kurwuj tutaj.
No, ale jeszcze wyrzucasz.
Przestań filmować.
Nie mogę.
Jeszcze wyrzucasz.
Przestań to filmować, Maciek.
A ja mam mięsko.
Ja też, tylko mi wypadło.
Kulawo.
I Maciek ma rękę całą czerwoną.
A. O kurwa. No, to ładnie.
A to jest olej i pan znowu.
A ty oplułaś Makosia?
Co zrobiłeś?
To był tylko...
Świni!
Uciepała się.
Nie, normalnie zwymiotowała na Makosia.
To zdarza się.
Żałuj, że nie spróbowałeś na
Ej no, Rambo też miał słabsze dni.
Ale Karol, wbijaj, bo zaraz będzie następne.
Też miał.
Umawiamy się, że pusto odstawiamy do kuchni.
No, właśnie.
I myjemy.
Już to widzę oczyma wyobraźni.
Puste, nie wymiotujemy.
Kuchnia, myjemy, nie wymiotujemy inside.
Marcin, weź!
No, ale nie powiem, raz mi się zdarzyło
Będziesz miała dobre zdjęcie na naszą klasę.
Przestań.
napełnić pokal w lokalu.
Mówię ci.
Nie.
Miałem taki słabszy po brzegi.
Cały?
Centralnie, ale wyhamowałem w odpowiednim miejscu.
Ja nie miałem nigdy.
W Librze.
No powiem ci, że nie miałem takich pomysłów.
Libra.
Jo, jeszcze w Librze.
Libra, no.
O, jeszcze w Librze.
Ale co w Librze?
Napełniłem pokal po brzegi.
Tak? No ja tam zawsze z panią pedagog z liceum chodziłem i było
No.
No powiem ci hardcore.
kulturalnie.
Ale co?
Do Libry.